Najpierw zapoznaj się z planem. Sprawdź na szczegółowym planie instalacji wygenerowanym przez komputer lokalizację wszystkich instalowanych elementów. Zaznacz miejsce instalacji termostatu na wysokości około 1,5 metra nad podłożem, w miejscu wolnym od bezpośredniego światła słonecznego i przeciągów. Wywierć w ścianie otwór o średnicy 65 mm na standardową puszkę elektryczną z termostatem. Pod termostatem wywierć dwa otwory, możliwie blisko betonowego podłoża. W przypadku ścian betonowych użyj bruzdownicy do wykonania nacięć w ścianie, następnie dłutem usuń materiał z pomiędzy nacięć i ułóż rury osłonowe w powstałym kanale. Sprzątnij odkurzaczem całą podłogę. Upewnij się, że na podłodze nie pozostał pył. Pokryj podłoże warstwą gruntującą, aby poprawić przyczepność mat T2 QuickNet. Dookoła ściany ułóż taśmę brzegową. Będzie ona służyć jako warstwa dylatacyjna. Uwzględnij umieszczenie taśmy między obwodami grzewczymi sterowanymi osobno oraz sąsiadującymi obszarami nieogrzewanymi. Oznacz na podłożu grubym pisakiem sposób ułożenia przewodu grzejnego. Upewnij się, że zachowany jest właściwy kierunek ułożenia oraz odstępy między przewodami. Będzie to miało kluczowy wpływ na powodzenie instalacji.
Przyklej do podłogi taśmę dwustronnie klejącą na całej szerokości ogrzewanego obszaru podłogi. Odcinki taśmy powinny znajdować się na całej szerokości podłogi w odstępach od 40 do 50 cm. Jeżeli przewód CeraPro będzie umieszczony w wylewce samopoziomującej, zalecamy zamocowanie przewodu do podłoża za pomocą pistoletu klejowego. Wykonaj pomiar rezystancji izolacji z minimalnym napięciem testowym 500 V. Zalecamy wykonanie pomiaru przy napięciu 2500 V. Wynik powinien być większy niż 100 megaomów. Zapisz wynik pomiaru w protokole instalacji. Zmierz rezystancję przewodu grzejnego. Porównaj wartość zmierzoną z wartością podaną w tabeli w instrukcji montażu. Przełóż rurki ochronne przez puszkę i zamontuj ją do ściany. Wprowadź czujnik temperatury podłogi do rurki osłonowej. Nie zapomnij o montażu mosiężnej końcówki rury osłonowej. Przyklej czujnik podłogowy do odcinka taśmy dwustronnie klejącej między dwoma odcinkami przewodu, aby utrzymać czujnik na miejscu. Przyklej taśmę siatkową nad czujnikiem podłogowym.
Przełóż jeden koniec przewodu grzejnego przez pionową osłonkę w kierunku termostatu. Rozpocznij układanie przewodu grzejnego na podłodze w równoległych rzędach. Uważaj na połączenie między przewodem zasilającym a przewodem grzejnym. Nie zginaj połączenia, ułóż je na podłodze w linii prostej. Przewód powinien być umocowany za pomocą taśmy dwustronnie klejącej. Zmień kierunek układania przewodu i ułóż drugą linię. Układaj przewód grzejny do samego końca. Upewnij się, że koniec przewodu nie wypada pod kabiną prysznicową i znajduje się co najmniej 30 cm od odpływów podłogowych. Pozwoli to uniknąć osuszania syfonów, które może prowadzić do wydzielania się nieprzyjemnych zapachów. Zachowaj odstęp 50 mm od ściany oraz, zależnie od pożądanej mocy grzewczej, od 75 do 110 mm odstępu między sąsiednimi przewodami. Przyklej zakończenie przewodu do odcinka taśmy dwustronnie klejącej, aby utrzymać przewód na miejscu. Przyklej taśmę siatkową do taśmy dwustronnie klejącej nad przewodem grzejnym. Gdy układanie płytek nie następuje bezpośrednio po montażu przewodu CeraPro, okablowanie powinno zostać dalej utrzymane na miejscu za pomocą aplikowanego na gorąco kleju. A. Nie zapomnij wykonać drugiego pomiaru rezystancji izolacji. Wynik pomiaru zapisz w protokole instalacji. Zmierz rezystancję przewodu grzejnego i porównaj wartość zmierzoną z tabelą.